Witajcie moi kochani. Zanim zacznę, chciałam się odnieść do tej mojej przedmowy ostatnio o komentarzu pewnej pani, która powiedziała za dużo gadania. Moja droga, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i chylę czoła. Ta pani odpowiedziała mi w komentarzu, przeprosiła, powiedziała: bardzo przepraszam, wstydzę się za mój komentarz, ale miałam zły dzień. Kochani, ja myślę, że możemy bić tej duszyczce brawo, bo ja szczerze powiem Wam, co ja bym zrobiła. Ja nawet chcąc zostać na tym kanale, to bym wykasowała tamten komentarz, bo jest taka możliwość, i bym w ogóle nie zareagowała. Naprawdę. Bo ja jestem taką osobą, niestety muszę się przyznać, mi się ciężko przyznać do błędu. Ja to naprawię z innej strony, ale ja bym nie potrafiła powiedzieć wprost: sorry, pomyliłam się, sorry, zrobiłam błąd, sorry, źle Cię potraktowałam. Ja to zrobię inaczej, ale tak wprost przyznać się do błędu to mi naprawdę jest ciężko. Dlatego chylę czoła w kierunku tej pani, jest wszystko dobrze, każdy ma zły dzień i praktycznie okazałaś, moja droga, naprawdę wielkość, przyznając się do błędu i przepraszając, to dla mnie więcej znaczy, niż sobie wyobrażasz. Także moi kochani, naprawdę myślę, że brawa się należą, bo w dzisiejszych czasach mało kto, i ja się do tych ludzi zaliczam, potrafi się przyznać do błędu i przeprosić. Także naprawdę chapeau. Kochani, <clears throat> dzisiaj zrobimy sobie takie czytanie. Twoja sytuacja i jej rozwój. Każdy znajduje się w innej sytuacji życiowej. No i zobaczymy, jakie sytuacje nam się pokażą. Czekajcie, ściągnę jakieś piździonki, bo mnie denerwują. Właściwie to noszę tylko jeden, ale w tym, który ściągnęłam, kochani, mamy stare drzewo starego dębu bagiennego. To jest takie malutkie, bo niestety ciężko jest to znaleźć, ale właśnie tutaj taki kawałeczek starego dębu bagiennego. Ciekawe, czy on się dzisiaj pokaże. Dobra, to ruszamy. To zobaczymy. Twoja sytuacja i jej rozwój. No i dzisiaj po długim czasie wzięłam moje Crow Tarot, czyli tarota z krukami. Ja bardzo kocham te ptaki. To są, oni praktycznie łączą świat duchowy, często się mówi świat zmarłych, z naszym. Także dla mnie to są naprawdę bardzo mądre ptaszki.
No i zobaczymy, co nam kruczki dzisiaj powiedzą. Najpierw zobaczę, na ile będę miała siły, kochani, odnośnie tej sytuacji. Jak mi się uda 3, to wezmę 3. Jak skończymy na jednej, to skończymy na jednej. Uniwersum poprowadzi. A ja łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasne przesłanie. Włączymy sobie naszego czujnika jeszcze i ruszamy. O! Dobra. Twoja obecna sytuacja. Sytuacja numer 1. Twoja obecna sytuacja. Mamy wieżę. O, coś tutaj się zakończyło wielkim hukiem, ale to nie musiało być zaraz, bo wieża nie jest zaraz bardzo negatywna. Wszystko zależy od tego, jakie karty jej towarzyszą. No i zaraz zobaczymy, co tu się zakończyło. Co tu runęło. Wow. Znowu arkana wielkie, świat. Coś się zakończyło, również świat mówi, że coś się zakończyło, coś ważnego, coś, co odgrywało ogromną rolę w Twoim życiu, ale się otwiera nowy świat, czyli ogólnie to, co się zakończyło w Twoim życiu, kochanie, to miało się zakończyć i widzimy, tu chodzi o uczucia, po to, aby coś nowego się przed Tobą otworzyło. I moi kochani, dla wszystkich tych osób, którym właśnie bardzo szybko zakończyło się coś w życiu odnośnie, pewnie jakiś związek, jakaś relacja, to nie musi być zaraz romantyczna, ale to była sytuacja, w którą byliście połączeni emocjonalnie z jakąś osobą. To może mógł być projekt serca, to mógł być na przykład dom, który kochaliście, a który, nie wiem, przykład tylko, zabrał komornik, prawda? Także tutaj coś się wydarzyło nagle, co zamknęło jakiś rozdział w waszym życiu i to się odnosiło do czegoś, co kochaliście. Czyli mamy taką sytuację. Dla każdego będzie to inna. I następny pierścionek mi przeszkadza. Ja noszę pierścionek ogólnie na prawej ręce, zawsze na lewej nie lubię. Ok. I teraz zobaczmy, czyli mamy taką sytuację. Co niesie z sobą ta sytuacja?
No i dokładnie jak pasuje do karty świata, mamy asa kielichów. To, co się zakończyło w Twoim życiu, jest ogromną szansą na to, na wielkie spełnienie emocjonalne. To jest szansa na wielką miłość, na spełnienie. Szansa. Czyli ponieważ mamy już trzy arkana wielkie, to możemy powiedzieć, że to jest <clears throat> kierowane przez uniwersum. Ta sytuacja była kierowana przez tych na górze, oni nam to pięknie potwierdzają. Dobrze, to teraz zobaczmy, jak się rozwinie ta Twoja sytuacja. Jak się rozwinie ta Twoja sytuacja? Jakie tendencje na przyszłość? Jak się rozwinie ta Twoja sytuacja? No nie chciałabym króla mieczy, bo to znaczy jakiś eks będzie wracał, ale mamy rycerza monet. No i pięknie. Rycerz monet, wiecie kochani, to najbardziej powolna karta. To jest energia, która potrzebuje zawsze dużo czasu. Czyli jeśli macie do czynienia, może się pokazać właśnie ktoś na waszym horyzoncie, może być osoba młodsza, ale to będzie facet, który jeśli coś zacznie robić, czy w ogóle energia, to to ma ręce i nogi. Czyli tutaj nie będzie jakiegoś narwanego rycerza mieczy czy buław, czyli ten, wiecie, napalony, napalony, tylko tutaj mamy do czynienia z rycerzem, który wie, czego chce, ma wszystko poukładane w głowie, czyli nie jest jakiś narwany, pomylony, tylko statecznie do przodu. No i mamy to, co przed chwilą powiedziałam. No i tego też mamy. <laughs> Kochani, mamy koło fortuny, dla mnie koło przeznaczenia, czyli tutaj działa uniwersum. Dodatkowo mamy energię rycerza buław, czyli mamy tego napalonego, napalonego. Więc może być tak, że mamy dwie opcje. Albo pojawi się dwóch kandydatów młodzieńczej energii. Jeden będzie poukładany, a drugi napalony. Ale my też, no dziewczyny, no nie ukrywajmy, chłopaki też lubimy takie gorące ciacha, nie? No. To może być też energia tego zrównoważonego, może nawet lekko nudawego, taki nudny może być, bo to wiecie, jak taki grzeczny, poukładany. My lubimy drani, no to widać po komentarzach, że im większy drań, tym bardziej nas do niego ciągnie. Ale jeśli może być tak, że ten oto osobnik również pokaże się z drugiej strony. Albo będziecie mieć do czynienia z dwoma panami do wyboru, I oni są Wam wysłani przez przeznaczenie, albo z jednym, który będzie miał obie energie. Czyli nie dość, że poukładany, mam pracę, mam stabilność, jestem mądry, niczego nie przyspieszam, wszystko ma mieć ręce i nogi, ale jak trzeba, to ten ogień se rozbudzę i może być gorąco ze mną. Taką energię tu mamy. No dobra. Co dalej? To dużo. Pokazała nam się królowa buław. Ta koniecznie chciała. Co mamy? Ha! Asa buław. No i kochani, no tutaj się otworzy kolejna szansa. Mieliśmy asa kielichów, a teraz mamy asa buław. No cóż więcej trzeba. Kochani, tu jest szansa również na ogień, na pasję, na podróże, na udane, wiecie, wszystko co z ogniem związane. Także naprawdę tutaj słyszę, że możecie mieć rzeczywiście to same hobby, te same pasje. Wy się po prostu, tu jest ogromna szansa na pełne spełnienie. Teraz zobaczmy, co nam powie jeszcze Erat. Tak. I zobaczcie, tutaj mieliśmy koło przeznaczenia, a tu mamy bratnie dusze. Więc zarówno jeden, jak i drugi, albo ten jeden w tej gorącej, przeradzający się w tą gorącą energię, to jest Twoja bratnia dusza, ale to taka prawdziwa, wiecie? Nie jakaś tam, jakiś tam karmiczny, jakaś dusza dualna, która Was odzwierciedla, która musi Was trygować, która rusza Was właśnie do pracy nad sobą, pokazuje jakieś stare tematy. Nie, ja tutaj czuję, to będzie lekko, zwiewnie i powabnie. No, także piękna ta energia. Jaką radę mają dla nas nasze anioły tutaj do tej sytuacji? Co nam jeszcze chcą pokazać, przekazać? A, anioły mówią, że jeszcze nie teraz. Na to jeszcze będziesz musiała poczekać, kochanie. Jeszcze chwilkę. Okej. To mamy pierwszą sytuację. To zaglądamy. Sytuacja numer 2. Druga sytuacja. Z jaką sytuacją mamy do czynienia? Sytuacja numer 2. Mamy królową mieczy. Co mamy jeszcze? Czyli to jesteś ty. Kobieta mądra, inteligentna, wyuczona, która Potrafi kochać, ale nie zapomina o swoim móżdżku, przepraszam, mózgu, bo móżdżki to mają może ptaki, a królowa mieczy ma mocny, ostry umysł. O, przecież ja jestem królową mieczy, to nie będę mówiła o móżdżku. O, będziesz miała coś do wyboru, dwójka buław. Czy miałaś? Nie, bo mówimy o twojej sytuacji. Czyli musisz dokonać jakiegoś wyboru, kochanie. Stoisz w tej chwili przed jakimś wyborem. Tak, w końcu mi się udało. To powoduje walkę. Może być tak, że walczysz ze sobą, bądź też walczysz... Uj. Bądź też walczysz może z innymi. A możesz rzeczywiście dużo komunikować, bo mamy asa mieczy. Jesteś w sytuacji, kiedy chcesz szansę na prawdę, kiedy chcesz szansę na rozmowę. To mają być szczere rozmowy, to mają być prawdziwe rozmowy, to mają być rozmowy o prawdzie. Niektórzy z Was tu może być rzeczywiście... Tu musicie dokonać jakiegoś wyboru. Ja słyszę, zawalczyć czy nie zawalczyć. Zawalczyć o prawdę i to jest taka jeszcze wewnętrzna walka. I Wy chcecie, z jednej strony chcielibyście zawalczyć. Tutaj właśnie komunikacja, może sprawy sądowe, może tak być, bo tu jest dużo komunikacji odnośnie prawdy. Więc całkiem możliwe, że może rzeczywiście bijesz się z myślami, czy dokonać jakiegoś wyboru i rozmawiać, czy właśnie dokonać wyboru i podać sprawę do sądu, w jakiejś sytuacji zawalczyć o swoją prawdę. No, w takiej energii jesteś. Taka jest sytuacja. Teraz zobaczmy, co ta sytuacja z sobą niesie. Co ta sytuacja z sobą niesie? O, to jest nasza ulubiona karta, czwórka pentakli, czyli kurczowo czegoś się trzymasz. Zobaczę jeszcze, może nam się pokaże czego. No, mamy kartę sprawiedliwości. No tutaj chodzi właśnie o to, aby, wiecie, że czwórka, dla mnie czwórka denarów nie jest zdrową energią. I teraz jest pytanie, jeśli chodzi o tą równowagę, ty trzymasz się kurczowo swojego zdania, tu musi zapanować równowaga i tu musi zapanować sprawiedliwość. I teraz jest pytanie, czy warto?
Czy warto? Bo wiecie, jeśli się czegoś kurczowo trzymam, czyli tak zawzięcie, no to niestety często właśnie to kurczowe trzymanie się powoduje u nas takie zamglenie umysłu. Nie potrafimy trzeźwo myśleć. Jeśli się kurczowo trzymamy tej sprawiedliwości w jakiejś kwestii, musimy się zastanowić, czy to kurczowe trzymanie nie spowoduje na przykład jakichś problemów. Może więcej stracimy, choćby i nerwów, niż zyskamy. Tutaj warto się zastanowić. Czyli to kurczowe trzymanie się właśnie tej sprawiedliwości. Teraz zobaczmy, jak się rozwinie ta sytuacja. Jak się rozwinie ta sytuacja? Mamy kartę Księżyca, mamy Królową Buław. A, no i git. No to możecie. Bo wiecie co? Tutaj wyjdą jakieś cienie na jaw. Wy, jako Królowa Buław, pokażecie swoją pozycję. Pokażecie swoją wartość i z dziesiątką monet macie sprawę wygraną. Także tutaj uniwersum radzi: walcz, walcz. Może i nawet dobrze, że się tak kurczowo trzymasz. Teraz zmieniam zdanie na temat tej czwórki, bo tu wyjdą jakieś cienie na jaw i ty wejdziesz w poczucie własnej wartości. Może ktoś cię źle potraktował. I ty właśnie, żeby nastąpiła równowaga, w momencie, kiedy zawalczysz o tą prawdę, wtedy właśnie wejdziesz w poczucie swojej wartości. No i tutaj jest ta walka wygrana dziesiątką monet. Dziesiątka denarów mówi o jackpocie, czyli jeśli chodzi o sprawy sądowe, sprawa wygrana. Jeśli chodzi o jakieś grupy społeczne, sprawa wygrana. O cokolwiek nie zawalczysz tutaj, masz sprawę wygraną i to ci da spełnienie i przywróci poczucie własnej wartości. I ty odzyskasz na nowo miłość do siebie, jeśli gdzieś po drodze ją straciłaś, kochana. Co powie nam Erat? Zobaczcie, jak pięknie tutaj nam uniwersum. <clears throat> Ha! Patrzcie, piękne karty. Zobaczcie, jak one pięknie rezonują. Mamy uzdrowienie energii kobolda. Czyli usuniecie tego kobolda ze swojej energii. Kobold dostanie po dupie. Tutaj będzie coś uzdrowione. Cieszę się. Dobrze. No i teraz zobaczmy, co aniołki jeszcze nam powiedzą do tej sytuacji. Jakie przesłanie mają.
Zaufaj. Ha! Ej, to jest niesamowite, jak ja kocham te karty i te przekazy od uniwersum. Zaufaj i doceń swoją wartość. No, wszystko będzie dobrze. No mi pozostaje tylko wdzięczność. Ja kocham to, ja kocham to. Ja kocham z Wami czytać karty. Dobra, to co? Robimy jeszcze jedną sytuację. Bierzemy jeszcze jedną i zobaczymy, co nam się pokaże. Sytuacja numer 3. Sytuacja numer 3. Sytuacja numer 3. Wow. I mamy sprawiedliwość. Czyli w jakiej sytuacji chcesz, aby nastąpiła sprawiedliwość, bądź rzeczywiście może jest sprawa w sądzie. Zobaczymy dalej. Za dużo. Tak czy siak tu ma nastąpić sprawiedliwość, jakieś wyrównanie czegoś. Rycerz kielichów i szóstka. Tutaj jakiś młody człowiek zakochany. Tu ma zapanować sprawiedliwość i ty masz zwyciężyć w tym procesie. Wiesz co? Ja czuję, słoneczko moje, że ten rycerz tych kielichów to również może być jakaś młoda energia, który jest zakochany w tobie. Mógł cię potraktować niewłaściwie, bądź ty kogoś nie potraktowałaś dobrze. Nie, nie, bo tutaj mamy kartę szóstki buław, karta zwycięstwa. Ja myślę, że on mógł cię nie potraktować w przeszłości sprawiedliwie i teraz następuje sprawiedliwość i on chce zwyciężyć. On chce tutaj wyrównać energię. To jest taka sytuacja, może ktoś przyjdzie z przeprosinami, może coś ci da, jakiś prezent, bo ten ktoś chce wygrać. W takiej sytuacji możesz się teraz znajdować, że tutaj coś zaczyna się wyrównywać. Co niesie z sobą ta sytuacja? Że tutaj ktoś będzie chciał coś naprawić. Tu będzie ktoś chciał naprawić właśnie błędy z przeszłości. I może będzie cię prosił o szansę i o to, abyście dalej pracowali oboje właśnie nad tym waszym zwycięstwem. I teraz zobaczmy, jak rozwinie się ta sytuacja. Co ty z tym zrobisz, to twoja sprawa, ale zobaczmy, załóżmy, dasz mu jakąś szansę i zobaczmy, jak rozwinie się ta sytuacja.
Co nam tu spadło? Czwórka kielichów. No, jeszcze będziesz tutaj, kochanie, nie do końca przekonana. Możesz powiedzieć, słuchaj, nie, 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 ja niekoniecznie, zadałeś mi tyle bólu i to jest mi za mało to, co mi dajesz. Więc tutaj wygląda na to, że no może być tak, że rzeczywiście nie przyjmując ten kielich od tego rycerza kielichów, bo ci będzie na przykład za mało, spowodujesz u niego ogromny ból. Dziesiątka mieczy. No i mamy bubika, więc możesz dostawać tylko takie impulsy. To są impulsy z zewnątrz, o stabilizacji, ale to będzie tego za mało. Także ja nie sądzę, żebyś ty chciała tego rycerzyka, tych kieliszków sobie z powrotem przyjąć, bo ja myślę, że tu się w przeszłości dużo wydarzyło. I on tak naprawdę przylął znowu chłopina, nie? I coś ci tam daje, a ty powiedziałaś, ja nie piję z takiego kieliszka, ja potrzebuję taki porządny kielich, gdzie będą te emocje wypływały, najlepiej jeszcze do tego asa, nie, dziesiątka, nie, dziewiątka, ja wolę dziewiątki. Dziewiątka kielichów, dziewiątka monet, co tam jeszcze by było fajne? Co tam jest? No i oczywiście as monet, nie? A nie jakiś tam tu kieliszek, jakieś coś tam takie byle co. Ja myślę, że ty nie przyjmiesz, pan sobie pocierpi. Jeszcze coś się będzie taplał, jeszcze będzie próbował ci coś, nie wiem, udowodnić, może, nie wiem, że po 10 latach nagle stwierdził, że pójdzie do pracy bezrobocia. To są takie stabilne impulsy, ale to jest naprawdę malutkie. Teraz to przesadziłam trochę, ale wy wiecie, o co chodzi. Ja jeszcze zobaczę jedną kartę. <clears throat> Co ty zrobisz? No piątka mieczy. Nie, no nie będę już tutaj. Tu już nie ma, tu już jest pozamiatane. To jest walka przegrana. Co uniwersum powie jeszcze do tej energii? Nie dacie komuś szansy. I dobrze. Jak tak czujecie, to każdy ma swój czas, a zaprzepaszczone szanse, no niestety za to się płaci. I mamy tak, to było za dużo czasu. Zobaczcie. Nie, no nie mogę, ja jestem dzisiaj w szoku. Za dużo czasu. Za dużo czasu upłynęło. Teraz już pozamiatane. Do widzenia. Teraz jestem naprawdę ciekawa, co nam powiedzą anioły. Co nam powiedzą do tej sytuacji anioły?
W najbliższej przyszłości nie panikuj. Nie wiem, o co chodzi. Wiem. Bo jeśli masz panikować, anioł mówi nie panikuj, więc nie myśl, że... Co po pierwsze, nie będziesz na to długo czekać, zanim ten rycerzyk się pojawi. Tak czy siak nie panikuj. Bo co? Na to nie będziesz długo czekać. Tu chodzi może o panikę, że jak nie przyjmę jego kielicha, to może stracę jakąś szansę, ale zobaczymy, co nam powie następna karta. My mamy dwie. Miej cierpliwość, a coś się wydarzy w nadchodzących tygodniach. Tutaj coś się szybko wydarzy. Czego to dotyczy? Mówię, opisaliśmy, tu chodzi tylko o tą sytuację, ale ja coś czuję, że tu się może, po tym jak ty odsuniesz tego kielicha od tego rycerzyka, to się coś wydarzy. Ja czuję nieodpartą chęć sprawdzenia, co się wydarzy. Dobra, bierzemy. Co się wydarzy? Uniwersum, pokaż nam. Jak ta moja perełka tutaj odeślę pana z kielichem z powrotem do knajpy, to co się tutaj wydarzy? On se pocierpi. Karma wraca. Co tu się wydarzy? Cierpliwość. No mamy drugi raz tą cierpliwość. No dobra. A ta cierpliwość, tu będą sygnały z zewnątrz. Jakieś impulsy z zewnątrz. Do królowej kielichów, czyli do ciebie. Tu dotrą jakieś wiadomości do ciebie, kochana. No i co? I mamy sąd. A, wiecie co? Że tutaj ktoś naprawdę dostanie pod dupę od karmy. Tutaj będzie sprawiedliwość i ten ktoś wejdzie w energię braku. Ja myślę, że tutaj mocno zadziała karma, bo tak ma być. I ten ktoś dostanie to z powrotem, co tobie zrobił. No nie bijemy brawo, nie cieszymy się, bo jak się komuś krzywda dzieje, to się nie cieszymy. Ale tutaj karma zapłaci. I mam rycerza mieczy. Czyli tego tym właśnie, że on pojawiał się i znikał, robił zamieszania, był ostry. Tutaj za to ktoś zapłaci i mamy potwierdzenie od naszego Zygmunta Wspaniałego III. No. Także dla kogoś nieciekawie, ale ty wejdziesz w poczucie własnej wartości. Dobra, to bierzemy te nasze znaki zodiaku.
A, mamy ósemkę. Wszystko płynie, wszystko jest tak, jak ma być. Co jeszcze mamy? Mamy piątek, szóstka. Mamy bliźnięta, trójka. Mamy wagę, siódemka. Mamy dwójkę. Mamy poniedziałek, znowu dwójka. Dwójka może mieć jakieś znaczenie dla Was, bo się drugi raz pokazała. Co mamy tu? Mamy wtorek. I jeszcze jedną, dwie karty, dwie, dzięki. I mamy rybki, 12 i mamy środa, czwórka. Kochani moi, i tym oto akcentem zamykam to czytanie. Proszę, kochani, nie zapominamy o łapkach w górę, bo to podnosi frekwencję na YouTubie. Róbmy wszystko, żeby ten nasz kanał się pięknie rozwijał. Może przegonimy naszą Asię, nie? Z Libra Girl Tarot. <laughs> Pozdrawiam, Asieńko. Nie, nie, jej to chyba już nie przegonimy, bo to szefowa całego tarota polskiego. No, ale możemy się gdzieś tam, wiecie, przybliżyć. No, także ruszamy do przodu, kochani. Łapki w górę. Kto jeszcze nie dał suba, to zapraszam. No ja już czekam na Wasze komentarze, z którą sytuacją poszliście w rezonans. Buziaczki, kochani, do zobaczenia, do usłyszenia. Mua!